Co tu się stanęło?
Zima w pełni.
1 grudzień, ale barykada. Strasznie wieje. Robimy odcinek. O! Taka bezużyteczna pakownia teraz, nie?
Moja ulubiona praca.
Teraz pokażemy wam. Po pierwszym etapem jest to wiadomo, przyjeżdżają brukselki z pola.
Tu nic nie będzie słychać.
Dlatego mówię teraz. Przyjeżdżają brukselki z pola. Są wyładowywane na takiej rampie, gdzie rozładowują się tak zwane tiry. No i są wentylatory. Bardzo mocne, zaraz zobaczycie. Co tu się dzieje? Zobaczcie, przyjechał już kolejny ciągnik, to już drugi dziś. I on tutaj cofa, przyczepa do góry i tam wjeżdża się wózkiem i się rozładowuje. A tu są wentylatory. Uważaj. Wieje dobrze. Mieliśmy ogólnie pokazać te wideo, jak będziemy sortować, ale niestety brukselki są jeszcze zbyt mokre i nie możemy sortować.
Ale niestety zawsze, gdy coś zaplanujemy, to nigdy nie może być tak, jak chcemy.
Tak, jak coś planujesz, to zazwyczaj nie wychodzi. Ale może to i dobrze, Kamila, bo będzie czysto, jak będziemy nagrywać. Nie? Są plusy.
A to koszmar dzieciństwa.
Czemu? Nie lubisz brukselki?
I dorosłego życia w większości, myślę, ludzi też. Tak.
Nie, to już.
Dużo ludzi nie lubi brukselki, ale ja w zupie lubię tak
Nie lubią, a kupują. Co tu jest?
sobie chapnąć czasami w zupie.
Nie.
No i dobra, wszystko się zaczyna, słuchajcie, tak jak mówiłem, tam są wentylatory, które osuszają brukselkę. Ona trafia później do lodówki, to też pokażemy. W lodówce jest schładzana.
Składane.
No i tutaj trafia do takiego kosza, nie? Tutaj wchodzą 2 tony, czyli dwa takie kosze. No i ona sobie tutaj leci tym taśmociągiem. Tutaj jest sito wibracyjne, które oczyszcza brukselkę z takich, wiecie, oskórek, jak tutaj macie w koszu, nie? I to wszystko wpada tu do środka, akurat te sito przeczyściłem. Tutaj jest specjalny taki, widzę, łańcuch z systemem samoczyszczącym, ale nie używamy tego, ale ja wiem pewnie dlaczego, bo by to pewnie kaleczyło brukselki, nie? Dobrze mówię? Pewnie tak.
Nie wiem.
<laughs> Tak myślę i dlatego trzeba co jakiś czas ręcznie wyskrobać.
Ja to tylko wybieram.
A tutaj jest podajnik i tutaj wypadają zgnite, co nie? No tutaj macie czarne, jakieś takie liście, no różne, połamane.
Wypadają z... Jak się nazywa ta maszyna? Z lasera, tak?
Tam, tak, bo ta maszyna ogólnie sortuje laserowo. Kim jesteś, Kamila?
Zapomniałam, jak to się nazywało?
Jesteś kontrolerem jakości
Maszyny z pródkami.
maszyny laserowej z prutką.
Tak, bo oczywiście nic nie zastąpi ludzkiego oka. To nic, że ma minus 4 dioptrii wada, ale <laughs> jest niezastąpione i wybierze lepiej niż
Tak, tutaj Kamila właśnie stoi i wyrzuca takie te o, popsute, połamane, wstępne sortowanie, to czego maszyna po prostu nie wybierze.
laser. To jest takie wstępne sortowanie. To wybiorę ja.
Co jeszcze? Ile wyrzucamy? Średnio tak widzę, że nawet koło 10% odpadu jest, nie? Bo tutaj zobaczcie, jest komputer, jest cały wykaz. Tutaj można sobie pograć.
Pokazuj tych tajnych informacji.
Tutaj można sobie pograć w CS-a na przerwie. O, zobacz.
To jest ja patrzę, która godzina.
Czarnych 8,5% nawet. Jakichś zielonych tam 0,5% prawie, połamanych 0,5%. Tutaj Kamila sobie patrzy, która godzina. <laughs> Ile jeszcze zostało, nie?
No.
Co jeszcze tu chciałem powiedzieć? No właśnie 10% odpadu, czyli jak na przykład sortujemy 30 skrzyń, czyli 30 ton, to nawet 3 tony jest odpadu. I jeszcze Kamila potrafi coś wyrzucić. O, tutaj macie brukselkę. Nie pojechała systemem. Tu jest taki system, taśma, która prowadzi na sita nas. Zaraz wejdziemy tutaj na górę, pokażemy wam sita. Zobacz, Kamila, trzeba będzie tutaj umyć tą WS-kę, wyczyścić.
To się cisną swoją rękę na moim kasku.
Zobacz, co się stało. Jakie brudne.
Nagram cię, jak będziesz czyściła WS, to będzie odcinek.
I położyłeś
A właśnie położyłem karton, bo tyle oleju naleciało. Idziemy właśnie zobaczyć sita. Uważaj, bo te schody są takie niewygodne. Wiadomo, brukselka wpada na samej górze.
Janusz, to nie jest takie wiadomo, na przykład ja tego nie wiem.
No właśnie, nie wiadomo, no to już tłumaczę. Brukselka wpada właśnie na samej górze. Tutaj jest największe sito. Od góry do dołu są największe do najmniejszych sit. Tymczasem największe lecą sobie właśnie tam do kosza. Później są mniejsze sita, mniejsze, mniejsze, mniejsze i na samym dole najmniejsze, tak.
Tu są jakieś oznaczenia, nie? Tutaj
A bo tutaj są oznaczenia milimetrów, wiesz?
Mhm.
Tutaj powyżej 41 mm, tutaj powyżej 35, tutaj powyżej 31 i tutaj powyżej 23. Idziemy na dół, do koszy. Kurde, weź tu zejdź. Zobaczcie, tutaj są te powyżej ilu, Kamila? 41, tak?
Tu są tak zwane olbrzymy, które nie są wykorzystywane do niczego. Czasami odchodzą im wody, jak długo poleżą, wtedy idą rodzić. Nie, wtedy są mniejsze.
Tak, szef mówi do nas, że muszą 2-3 dni postać, żeby wody im odeszły i z Kamilą się śmiejemy, że to takie trochę, kurde, no czekają do porodu, nie?
No. Wtedy się kurczą.
Wtedy się kurczą i są mniejsze i przesortujemy je jeszcze raz. Tutaj mamy oznaczenie M. M to jest rozmiar, 1 to dzisiejsza data, czyli 1 grudnia.
To znaczy M.
M to znaczy powyżej, czekaj, żeby nie skłamać, 35 albo 30, nie wiem.
Małe? To malutkie można.
A tutaj B, czyli duże 31 do 41 mm. A tutaj co, Kamila, mamy?
Nie spadają malutkie.
Czekaj chwilkę. A tutaj mamy najmniejsze. Poniżej 23.
Które trzeba sortować, bo jest dużo zepsutych.
23? 31. 23.
23.
I na sam koniec dnia musimy je przesortować i pakujemy je luzem. No i tutaj jest jeszcze taka banda. Tutaj ta maszyna ma opcję zmiany kierunku na sortowanie i na skrzynki, czyli włączamy na skrzynki w prawą stronę i tutaj wszystko leci po tej bandzie i możemy wziąć tam, co widzimy w oddali, takie zielone kosze. Stawiamy je tutaj i dodatkowo kilka osób sortuje, pomagając.
I przesortowujemy je jeszcze raz, gdy jest taka potrzeba. Słuchajcie, tutaj jest pakowanie, to tylko zdradzę wam, bo będzie kolejny odcinek o pakowaniu, nie wiem kiedy. To zdradzę wam, o zobaczcie, możecie zobaczyć tylko takie worki uchowe. To jest jedna z opcji pakowania brukselki.
Te brukselki
Tutaj są rozwalone.
są niedobre.
Dzisiaj taka bardziej teoria, nie? A praktyka będzie, gdy założę kamerę na głowę i pokażemy wam, jak to wygląda w praktyce. Weź przyciśnij tam. Zobaczcie, tutaj jest lodówka. Tutaj są wstawiane po przesortowaniu także. O, tutaj mamy A, czyli te 23-31 mm. To dzisiaj przesortowaliśmy. O, jakie ładne. Tutaj mamy te najmniejsze. W tych się zdarza najwięcej właśnie takich zepsutych, nie? Tutaj mamy największe, powyżej 41 mm. Czekają, aż im wody odejdą. Tutaj mamy rozmiar M. Bardzo ładne. No i tak to wygląda. A teraz na święta jest dużo zamówień, znaczy się w grudniu. I przyjeżdżają dodatkowo do pakowania z innej farmy. Co byś chciała jeszcze, Kamila, powiedzieć naszym widzom?
Że Holendrzy jedzą dużo brukselki na święto.
Tak, tak, to się sprawdza. No i tutaj też jest pakowanie, ale to już kiedy indziej. Dobrze się nagrywa? Nagrywa ciebie?
A skąd mogę wiedzieć?
A zobacz, jest ten.
Pali się, no.
Dobra, Kamila, poczekaj chwilę, nie wyłączaj. Pokażemy wam. Znaczy ja pokażę wam trochę, jak to wygląda. Muszę wymienić kosz. Już jest pełno. Pełno zgnitych. Teraz jest fajnie, cichutko, ale jak wszystkie maszyny włączą, Kamila włączy maszynę sortującą i tamte do pakowania, to jest bardzo głośno i nie wiem, czy w ogóle będzie mnie słychać. Znaczy się ta nasza maszyna jest strasznie głośna. Te do pakowania nie są aż tak głośne.
Nie wiem, jak to będzie widać, bo skrzynka jest dość wysoko. Tam mi się trzy skrzynie w tym samym czasie praktycznie pełne zrobiły. No, możesz włączyć. Tutaj mam kredę i ściereczkę. Tam już prawie pełno. O tym mówiłem właśnie, że nie lubię, jak w tym samym czasie praktycznie pełno. Tu jeszcze bardzo mało miejsca jest na milimetry. To już musimy zatrzymać. Zaraz maszyna stanie, bo tutaj taśmociąg się zatrzymuje i jak już jest pełna, to maszyna staje. <clears throat> Nie, po prostu nie jestem w stanie tak szybko wymienić. No i maszyna stanęła, słychać zresztą. Teraz się wydaje, że jest dużo pracy tu, ale nie, to po prostu raz tak na pół godziny trzeba jedną ze skrzyń wymienić. Czy tam na 25 minut to nie jest tak dużo. I lecimy do lodówki z tym.
Tutaj mam M, tam też jest M. Została nam ostatnia skrzynia. Ostatnia skrzynia na dziś i będziemy sortować, pakować małe. No i to tyle, jeśli chodzi o moją robotę. Czynności się powtarzają. No, dziś przesortowaliśmy ponad 35 skrzyń, no to jest dosyć dużo. Koniec robotaju.
W końcu 17:30. Standardowo jakiś dzień zakupów, to musimy długo pracować.
Mów głośniej, bo cię nie będzie słychać. No idź, idź.
Skończyliśmy 17:30 standardowo, jak mamy dzień zakupów.